Siemanko panowie, ja jestem Dziabar, a to jest informacja dla członków Plutonu Szwadron Śmierci. Otóż panowie, 15 sierpnia, to jest piątek, gramy mecz integracyjny z Plutonem Lump. Powtarzam, że jest to mecz integracyjny. Napisał do mnie Blody Pirat z taką propozycją, żeby zagrać luźny meczyk, który trochę ociepli nasze kurwa stosunki, bo wiadomo, że po ostatnim sparingu było trochę nieciekawie. A więc tak, pod tym filmem proszę mi się zadeklarować, tylko nie na YouTubie, tylko na Battlelogu, kto będzie mógł zagrać i kto będzie na 100%. Gramy na dodatkach Zęby Smoka i pierwsza najważniejsza informacja. Pierwszą mapę gramy tylko na palniki, tylko i wyłącznie na palniki, bez żadnych broni palnych. Jeżeli ktoś kurwa użyje jakiejś broni palnej, to od razu nie z przymusu, tylko dobrowolnie opuszcza kurwa serwer i czeka na mnie spokojnie, aż sobie porozmawiamy po meczu. Potem gramy trzy mapy, nie wiem, ja spróbuję porozmawiać z Blody Piratem, może się jakoś pomieszamy, żeby to jakoś fajnie wyszło, żeby znowu nie było spin, kurwa, że ci nas zabijają, oni nie żyją, tamci grają na glitchach i chuj wie jeszcze co, żeby nie płakać. To jest tak wstępnie. Druga sprawa, co ja chciałem powiedzieć. Karol, o, do Karola. Z dziadkiem wysłaliśmy ci słuchawki. W poniedziałek poleciały, nie wiem kiedy dojdą. Podziękujesz, jak włączysz, uruchomisz. Następna sprawa, zbój. Zbóju, mój drogi kolego, mam do ciebie nie pytanie, ani nie informację, tylko prośbę. Jak już organizujesz jakiś trening, tak jak na przykład ostatnio dla drużyny pancernej, czego ja byłem osobiście świadkiem, po pierwsze nie wstawiłeś się ty, główny organizator, Cyniek kurwa grał sobie w Far Cry'a, a dziadek jako jedyny jeździł kurwa czołgiem i szukał sojuszników, z którymi można pograć. Jeżeli, ja mam tylko prośbę, jeżeli bierzesz się za coś, to bardzo cię proszę, rób to kurwa rzetelnie, bo no bo co, no jak to wygląda? Chujowo to wygląda. Ostatnio pisałem z Cichym i doszłem do wniosku takiego, że stanę się takim skurwysynem, jakim byłem w Battlefieldzie trzecim, czyli połowa plutonu wyleci w chuj, druga połowa mnie znienawidzi, ale dzięki temu była mobilizacja, byli ludzie, którzy trenowali i dzięki temu zdobyliśmy kurwa czwarte miejsce w lidze polskich najlepszych plutonów w Battlefieldzie trzecim. Jeżeli zapomnieliście, to starzy gracze, przypominam wam, bo to warto pamiętać. No i tyle ode mnie. Spotykamy się w piątek, piszcie, kto może grać, kto nie. Cyniek, przypominam ci, że dziadek jest w twojej drużynie pancernej, chyba żeś go wydalił, to jakoś napisz to jasno, bo ja chcę też wiedzieć, gdzie go umieścić, bo dziadek jest tak długo z nami, że na pewno zagra ten mecz. I jeszcze raz powtarzam, jest to luźny mecz, bez spinek, nie gramy na żadne fragi, gramy luźno, żeby się po prostu dotrzeć, że tak powiem, z plutonem Lumpy i tyle. No. Mecz będzie nagrywany, pozdrawiam serdecznie, piona.